Moi drodzy, rozstrzygnięcie dzisiaj, zatem zaczynamy. Franku, Ty przesłałeś ćwiczenia oraz autoportret, więc za autoportret balonik, a ze ćwiczenia myszka z napisem brawo. Wkładam tutaj do środka. Dobrze, gratulacje, Franku. Dalej mamy Michałka. Michał, słuchaj, zrobiłeś tak, Michał, twoja koperta i tak. Zrobiłeś leśne zwierzątko, zatem dla Ciebie myszka. Przesłałeś również ćwiczenia z polskiego, więc dla Ciebie taki uśmiechnięty piesek i autoportret i za to balonik żółty ląduje. Gratulacje, Michał. Dalej Paulina. Paulinka. Leśne zwierzątko i leci do Ciebie kura z napisem brawo, Paulinko. Oraz Paulinka zrobiła ćwiczenia i dla Ciebie ćwiczenia, za ćwiczenia leci balonik. Gratulacje. Dalej Nadia F. Oj, spadła mi koperta. Nadia, Ty zrobiłaś ćwiczenia z polskiego i do Ciebie leci piórko oraz autoportret Twój, czyli balonik dla Ciebie. Dalej. Laura, co Ty przysłałaś nam? Laura wysłała leśne zwierzątko, więc leci do Ciebie taki ślimaczek, motylek. Wysłałaś również ćwiczenia z polskiego, więc grzybek. I za autoportret balonik do Ciebie, Laura. Gratulacje. Dalej Zuzia. Zuzia wysłała autoportret, więc Zuzia, do Ciebie leci fioletowy balonik do środka. Gratulacje. I Dominika. Dominika nadesłała leśne zwierzątko, więc do Ciebie leci Elza. Dominika. Wysłałaś również ćwiczenia z polskiego, więc takie naklejki tutaj są na jednym bloczku dla Ciebie. I za autoportret leci do Ciebie, Dominika, balon. To jest na tyle na dzisiaj. Gratulacje, obejrzyjcie swoje prace. No i moi drodzy, Wasze prace tutaj Paulinka wysłała leśne zwierzątko ślicznie, ale piękny rysunek. Choinki, jest zwierzątko, jest trawka i grzybki. Świetnie, Paulinko, super. Dalej Dominika wysłała swój autoportret. No jesteś podobna, Dominika. I oczy się zgadzają, i masz bluzkę w pieska, i kicki. Super fryzura. Okej, pięknie, Dominika. Dalej mamy tutaj również Dominiki leśne zwierzątka. To jest lis i sowa.
Nie wiem, czy wy słyszycie, jak tu Stefan lata. Pięknie, Dominika. Dziękuję Ci za ten rysunek. I tutaj mamy autoportret Franka. Franku, bardzo ładnie. Jesteś do siebie chyba troszkę podobny. No, świetny i kolor czerwony, a Ty chyba często jesteś w takim kolorze czerwonym. Super, pięknie. O, Laura tutaj mówi hej, zgadza się wszystko. Są okularki, są, o, paznokcie jak ładnie zrobione, tutaj widzę. Jest świetny uśmiech, jest kicek, czyli Laura, tak jak zawsze pozdrawiamy Cię, pozdrawiam Cię serdecznie, super. I leśne zwierzątka Laury jest, ojeju, ile tych zwierzątek tutaj jest. Jest łoś, jest jeleń, jest sarna, orzeł, sowa, wiewiórka, niedźwiedź, no, jeszcze królik, wow. I lis jeszcze tutaj. Słuchajcie, piękny ten obrazek, naprawdę. Laura, bardzo się postarałaś, super. I autoportret Michała. Michał, to ty? No, jesteś troszkę też podobny. No, i niebieskie oczy, takie jak Michał ma właśnie. Pięknie, Michał, dobrze ci poszło. I praca Michała, sowa, leśne zwierzątko. Bardzo ładnie, Michał. Super, podoba mi się. Ta sowa to prawdziwa sowa. Nadia Fy. To jest prawdziwa Nadia nasza. Kokardka piękna. Widzę, że tutaj nawet usta sobie wymalowałaś. Ładnie ubrana. W oczach, oczy chyba niebieskie i znak zapytania, czyli to znaczy, że Nadia o czymś myśli. Tak mi się wydaje. Prawda, Nadia? Pozdrawiam. I Zuzia. Zuzia też podobna, ma blond włoski, niebieskie oczy, uśmiechnięte usta. Świetnie, Zuzanna Lemke. Bardzo ładnie, Zuziu. Pozdrawiam Was wszystkich, to już na tyle dzisiaj. Do widzenia.